Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Nazywam się Patrycja Kubiesa i dzisiaj będę miała przyjemność porozmawiać z Państwem króciutko na temat zbliżających się zmian w zakresie Kodeksu Pracy. Dla wszystkich firm, które mają pracowników, zdecydowanie bardzo ważny temat, ponieważ zmiany w Kodeksie Pracy dotyczą zarówno poszerzenia uprawnień pracowników, dotyczą różnych dodatkowych formularzy, czy też być może nowych wniosków, które dla pracowników działy kadr powinny przygotować. Przede wszystkim te zmiany są podyktowane dostosowaniem Kodeksu Pracy do możliwości pracy zdalnej. Natomiast oczywiście przy okazji pojawia się również sporo dodatkowych zmian, o których tutaj już bardziej szczegółowo będziemy mówić w naszych publikacjach. Jeśli chodzi o jedną z takich ciekawszych zmian, która się pojawia, to jest przede wszystkim kwestia związana z zapewnieniem pracownikowi pewnych właśnie narzędzi do wykonywania pracy. Zdajemy sobie sprawę z tego, że praca zdalna jest bardzo częsta. Pojawiła się przede wszystkim w momencie, kiedy mieliśmy pandemię i ta praca zdalna zdecydowanie pozostaje dość popularną wśród pracowników. Oczywiście nie wszystkie miejsca pracy umożliwiają pracę zdalną, natomiast w tych, w których ta praca się pojawia, warto wiedzieć, że pracownik ma takie uprawnienie do tego również, żeby zawnioskować do nas, że chciałby na przykład, żeby pokrywane mu były koszty związane z wykonywaniem pracy zdalnej. Jeżeli my się na to zgodzimy, co się wtedy dzieje po stronie właśnie takiego przychodu pracownika? Bo my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że generalnie wszystko, co pracownik dostaje, jest przychodem pracownika. Natomiast tutaj przepisy Kodeksu Pracy wprowadziły pewną zasadę, że w sytuacji, w której pracodawca zapewnia pracownikowi, który taką pracę zdalną wykonuje, materiały, narzędzia pracy, urządzenia techniczne, ale też pokrywa koszty związane z wykonywaniem pracy zdalnej, to może być na przykład zwiększenie zużycia energii, bo na przykład pracownik ma komputery, jakieś tam monitory i tak dalej. Może być też tak, że będzie na przykład wypłacany takiemu pracownikowi ekwiwalent pieniężny właśnie na to, żeby zapewnić taką pracę zdalną i te możliwości i te koszty z tym związane. W takiej sytuacji, jeżeli pracownikowi pracodawca zapewnia w związku z wykonywaniem pracy zdalnej dodatkowe świadczenia, nie będą one stanowiły dla niego przychodu w rozumieniu przepisów ustawy o podatku dochodowym od osób fizycznych. W związku z tym jest to wyłączone z opodatkowania. Oznacza to, że takie świadczenie pracownik otrzymuje i nie odprowadzamy od tego zaliczki na podatek dochodowy. O tych i o innych zmianach w ramach Kodeksu Pracy będziemy oczywiście mówić szerzej już w naszych publikacjach, do których gorąco zachęcam.